Siema.
Siema, siema.
Lecimy na bazar somalijski, gdzie zrobimy duże zakupy, buty, ubrania i tak dalej, które potem będziemy rozdawać dzieciakom podczas wizyt w ich domach, szkołach i tak dalej. Zahaczyliśmy jeszcze o park z małpami. Kupiliśmy sobie trochę bananów dla nas, dla małp za to mamy orzeszki. A kuku?
O, dobra. Jest sprytny, nie?
Dobra. Pograłeś trochę w piłę?
Pograłem w piłę, ale wiecie, co ich najbardziej bawiło?
No.
Jak krzyczałem Muzungu inside. Wszyscy, o, zajebiście.
<laughs>
You guys from?
From Poland.
Poland.
Yes.
So you speak little bit Russian, yeah?
No, Russian speak little bit in Poland.
Da, a little.
По-русски, да?
По-русски, da.
По-русски да. ¿Tú hablas español?
Hola. Sí, sí, un poquito hablas español.
Mi también.
¿Tú también hablas español?
Sí, sí, sí.
Oh, sí.
Con sister.
Pero todo por Polandia o...
You have
Sí, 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 con Varsovia.
Ah,
runners, yeah?
Nie dają mu spokoju, fani.
that's great.
Okay, help the kids. Yeah.
So just come to see.
Ale technika. Mamy to.
High five. Piona.
Jak się nazywa twoja koleżanka?
Mariola.
Aha, skąd się znacie?
Wiesz co, poznałyśmy się ostatnio.
Ale ona chyba leci trochę na orzechy.
Na targach cydru w Lublinie się poznałyśmy.
Ona na mnie leci.
Wróciliśmy na obiadek. Za godzinę jedziemy na bazar somalijski, a następnie do Laare. Jesteśmy na somalijskim bazarze Isioli. Kupujemy jakieś rzeczy dla dzieciaków.
Ja idę do ich kolegów obok, co ostatnio.
O, ta się spodobała.
Tomorrow, man, tomorrow. Yeah, tomorrow.
Mierzymy buty, bo będziemy grali mecz w Laare.
41. 41.
A tutaj nasza loża, oceniają, czy ładne buty mamy.
Dzięki nam przynajmniej będą mniejsze ceny.
Warto brać dziewczyny do Kenii. Bierzcie swoje dziewczyny do Kenii. Udało się wynegocjować. Mamy dwie pary butów. Dla mnie i dla Sylwka. Po 50 zł. Niestety Michałowi nie chcą sprzedać.
Właśnie nie.
Tak czy nie?
Swag.
A kupujemy dzieciakom jedzenie. <laughs> Let's go, let's go. Siostrę przekonać jest łatwo. Jesteśmy trochę zagubieni, bo mamy problem ze znalezieniem samochodu. Nutka grozy powstała przez zgubienie się, co?
Odrobinkę.
No. Ale jest kuń.
Mamy przewodnika.
No, tutaj. Nasz przewodnik. W białej chuście oznaczony, żeby było łatwiej było znaleźć. No dobra, to każdy pod pachę.
Kilka, już do samochodu daleko nie jest.
To ja wezmę to.
No to ja wezmę. Asante sana, thank you very much.
Zakupy zrobione. To jest dla ludzi z Samburu?
Dla kobiet Samburu.
Tak, bo one bardzo lubią kolorki, więc im bardziej kolorowe, tym ciekawsze dla nich.
Next time.
Misja wykonana, zakupy zrobione, teraz jedziemy. Gdzie?
Do Laare.
Wspaniale. Tak. Udało nam się dotrzeć do Laare. Jesteśmy już w domu, gdzie mieszkamy przez kolejne 2 tygodnie w takim razie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a ja się kładę spać.